Hala numer 2 to serce Enterprise'u, serce Cebitu, gdzie wystawiają się wszyscy najważniejsi gracze z branży Enterprise, czyli największe firmy, których produkty skierowane są właśnie do innych dużych korporacji, dużych firm. Kogo tutaj mamy? Przede wszystkim właściwie połowę hali zajmuje firma IBM, która prezentuje swoje rozwiązania właściwie z każdego segmentu, zarówno segmentu konsumenckiego, jak i wysokiej klasy Enterprise'u. Mamy specjalny OS X Business Park, gdzie mamy rozwiązania oparte o platformę Apple'a, o platformę właśnie Mac OS X. Dalej mamy Della, specjalne tutaj na dole centrum wirtualizacji, gdzie mamy wszystkich największych graczy od wirtualizacji, VMware'a, Citrixa, a również Microsoft. CeBIT Open Source to specjalna strefa, gdzie wystawiają się na przykład Mozilla, inni gracze ze świata wolnego oprogramowania. Tam też jest specjalna scena, gdzie inni mogą posłuchać wykładów prowadzonych przez różne większe lub mniejsze szychy ze świata open source właśnie.